Dzień dobry, 1 z 10. 1 z 2. 3. Poznajmy naszych gości. Albo nie. Gramy. Jak brzmi liczba mnoga słowa człowiek?
Banda idiotów.
Dobrze. Zoologia. Czy ptak zwany gwarkiem to szpak czy papuga?
Rak.
Literatura polska. Jakie nazwisko nosił Tadeusz, tytułowy bohater poematu Mickiewicza?
Harambe.
Wynalazki. Panie Watson, proszę przyjść, potrzebuję pana. Tak brzmiały pierwsze słowa wypowiedziane przez człowieka przez telefon. Przez którego człowieka?
Marcina Dubiela.
Przez Dubiela, wynalazcę telefonu. Film polski. Który film Wajdy nie był nominowany do Oscara?
Spróbuj się nie zaśmiać challenge.
I to już od dawna, bo od 1900 roku. Jak w Panu Tadeuszu miała na imię córka stolnika Horeszki, w której zakochany był Jacek Soplica?
Little Monster 9-6.
Masterka. W którym roku została wprowadzona powieść biograficzna Mariana pod tytułem Bank z pożyczkami krótkoterminowymi? W roku przestępnym. Po upadku którego powstania wzniesiono Cytadelę Warszawską?
Powstania 12-letnich zmanipulowanych kretynów.
Tak było. Matematyka. Czy 2, 3, 5 i 7 to wszystko liczby pierwsze?
Drugie.
To dobra odpowiedź. Pytanie będzie muzyczne.
Za oknami noc, czego chcesz dziewczyno, ja wiem.
Liderem i wokalistą którego zespołu był Kurt Cobain?
Za oknami noc, czego chcesz dziewczyno, ja wiem.
Co ty odpierdalasz?
Nic.
Proszę dokończyć powiedzenie. Komu w drogę?
Tam nie ma co jeść.
Na dnie którego oceanu znajdują się rowy Mariański i Tonga?
Na polskim YouTube.
Zgadza się. Ile jezior liczy grupa Wielkich Jezior na pograniczu Wielkich Jezior?
Gitara siema.
420.
Co? Od dupę. Kto uwolnił Barabasza? Kto zdobył złoty medal w biegu mężczyzn na 100 metrów podczas igrzysk w Rio?
Ale za soja.
Tak. Marek Edelman, kardiolog. W którym... No i mamy zwycięzców. Pani Sylwia wręczy teraz finalistom pamiątki udziału w finale. To są polskie kosmetyki, masterki.